Wiecie co? Dużo dało, jak zmieniłem ustawienie EV-Comp, bo to powodowało, że moja kamera filmowała za jasno. Kurde, nie chcę go gadać na głos po polsku. Nie chcę przypału. Teraz jest idealnie. Złe ustawienie, moi drodzy. Miałem mojej kamery. Potem się może jeszcze raz wrócę i sfotografuję moją lustrzanką cyfrową. A teraz z kolei mam za niskie ustawienie, no i dupa. O tak, ani nie jest idealnie, ani nie jest super. Wiecie co, chyba się tam da iść, ale może się tam wrócę potem, bo na razie chciałem starówkę sfilmować, bo tam się chyba też da iść. Ale chciałem na razie przez wioskę pójść, bo mi się architektura w tej wsi podoba, moi drodzy. Holender, tak się zastanawiam, bo jak kieruję kamerę na ciemne miejsca, to mi rozjaśnia. Bo ja musiałbym shutter speed ustawić. O, tu jest jakaś ścieżka. Gdzie tam można iść? Ale fajnie, co to za ścieżka? Kurde, nie chcę, żeby myśleli, że jestem jakimś szpiegiem, bo nim nie jestem, tylko jestem eksploratorem. Co to jest? Ojejku, jakie dziwne miejsce. Ciekawe, czy można tędy chodzić. O, te se kaczki pływają. O kurde. Tutaj do Moskwa. Dobra, tak czy siak muszę sprawdzić, dokąd ta ścieżka idzie, ale jest tu pełno ścieżek do chodzenia, moi drodzy. No ciekawe, ciekawe, ale mam nadzieję, że nie będę miał problemu i przypału. Holender, chyba się... Co to za miejsce? Można tędy chodzić? O kurde. No kurde, znowu ktoś łazi. Sorry, I have question. Is this public walk?
Yes.
Okay, very narrow. I will let you go first. Sorry. Kurde, moi drodzy, jak tu ciasno. Ja jeszcze się ktoś tutaj w moją stronę zbliża. Nie dadzą pofilmować człowiekowi. Dobra, nic, poczekam, przepuszczę, moi drodzy, ludzi pierwszych.
Oh, this is a very beautiful place for taking photography. <laughs> Yes, I originally come from St. Austell, but I am for the third time.
Aha.
Okay, see you, sir, madam. Bye. Dobra, moi drodzy, idę dalej. Ała. Kurde, jak tu ciasno, co to za dziwna ścieżka jest. Jestem znowu, moi drodzy, we wsi Lerryn, ale jest to fajnie. Wziąłem też mój aparat radziecki Zenit 122 i kliszę Fujifilm ISO 200. Bo będą bardzo ciekawe zdjęcia wyjdą. Ciekaw jestem, jak wyjdą. O kurde, ale fajne miejsce. Tego się nie spodziewałem. Ale jestem mega zadowolony. Kurde, śmierdzi papierosami. Ja sobie chyba mój aparat Canon będę musiał wziąć. Będę musiał chyba... Holender, już nie zmienię obiektywu. Zaraz, przecież wyciągnąłem kliszę z mojego aparatu, to spokojnie mogę wymienić obiektyw na mocowanie M42. Ale jazda. Nie wiedziałem, że tędy można iść. Jeszcze raz się przejdę. Tak samo, moi drodzy. No bo muszę zdjęcia zrobić. Zdjęcie moim Canonem. No bo bardzo świetna architektura jest w tej miejscowości. Ale to jest kurde gites. Powiem wam. A tu jakaś ładna roślina o ładnych kwiatach jest. Ciekawe, co to jest. Muszę o tym przeczytać. Nie wiem, czy GoPro... O, wyłapuje nawet ostrość tej rośliny. Myślałem, że przy takim przybliżeniu, ale niezbyt dokładnie. Szkoda, że GoPro nie ma takich możliwości jak lustrzanka cyfrowa. To byłoby, moi drodzy, fajnie. Holender, a mogłem tam ujść. Nie no kurde, niepotrzebnie tą ścieżką do góry poszedłem, bo tam była ładna architektura. Dobra, to jeszcze mogę jedno wideo nakręcić, a najwyżej potem się wrócę. No powiem wam, klimaty są tu bardzo fajne w tej miejscowości. Chyba jedna z ładniejszych miejscowości, w jakich byłem. A nie, to coś chyba dziadek był niezadowolony. Chodzę sobie z kamerką. Mam nadzieję, że nic mu nie przeszkadzam. Ale fajnie. No powiem wam, robi klimat. Trochę się czuję, jakbym był na terenie Szkocji. Podobne zabudowanie było w Szkocji, jak byłem za dzieciaka. No powiem wam, super tu jest.
Ciekawe, dokąd ta wioska ciągnie się. Nie wiem, się jeszcze raz muszę przejść. Tak idzie warunek z kamerką. Ciężko się pracowało, to się ma kamerkę. Filmuję, bo lubię, nie dlatego, że muszę. Moi drodzy, muszę nagrywać content, aby być z wami na bieżąco. Co my... O kurde, można tu jeść obiady. Ale ojejku. The sheep in... Dobra, nie będę wnętrza filmował. O jaki ładny balkon i parapet z kwiatami. O, dobra. Kurde, nie chcę filmować tablic rejestracyjnych samochodów. No, chodzi o to, że nie chcę, moi drodzy, przypału. Idę w to samo miejsce, bo muszę sfilmować tą ulicę. Jeden minus tego GoPro jest, moi drodzy. Z jakiegoś powodu GoPro Hero 8, nie, GoPro Hero 7 Black nie nagrywa dłuższych plików wideo niż 8 minut i 45 sekund, ale dlaczego się tak dzieje, to nie wiem. Bo sprawdzałem moje pliki i maksymalna długość wideo to 8 minut i 45 sekund, moi drodzy. No to kurde, to trochę lipa, bo ja bym chciał dłuższe wideo dla was kręcić. Zaraz trzeba będzie nakręcić filmik. Właśnie, jeszcze jeden. Ale mnie wkurzają, moi drodzy, te ograniczenia, powiem wam. Mega mnie wkurzają. Naprawdę mega mnie wkurzają. A ja bym chciał przynajmniej 15 minut jeden filmik nagrać, ale się tak kurde nie da. No bo tu jest co nagrywać. Powiem wam, tu jest co nagrywać. Dobra, wyłączam się.